Nigdy nie otwieraj tego gówna na swoim komputerze. Serio, to chyba najgorszy cyfrowy śmieć, jaki kiedykolwiek pobrałem. Ostatnie ostrzeżenie wyświetla się na czerwono, migające jak tanie stroboskopy na osiemnastce. Ale oczywiście wyjebane. Klikam to ścierwo dla nauki. Ekran zmienia się w jakąś dziwną, rozpikselowaną leśną drogę. Jakby ktoś nagrywał film dokumentalny w Sosnowcu. I nagle chuj, system robi reset sam z siebie. Jakby dostał ataku paniki. Myślę, spoko, po restarcie będzie git. Najwyżej wyskoczy zdjęcie z rickrollem. Login systemowy zmieniony na pora umierać. Ja nie dawałem żadnej zgody, ale w sumie RODO nie działa w piekle. Patrzę na pulpit. Jakieś tysiąc śmieci z nazwami typu jesteś następnym, patrz za siebie. Jeden z nich się otwiera sam z siebie i pokazuje moje I P. Nagle, mój antywirus, który do tej pory spał jak Wiesiu pod żabką, wstaje jak zombie, blokuje jakiś podejrzany plik. Robię szybki skanik, dwadzieścia cztery wirusy znalezione. Czuję się, jakbym otworzył paczkę chipsów i dostał zestaw bakteryjny z Chin. Myślę, czas na dezynfekcję. Odpalam drugiego antywirusa. Może zrobi z tym porządek. Trzy śmieci znalezione. Już coś, choć tapeta nadal czarna jak sumienie informatyka z darknetu.